Cześć, z tej strony Doman.
Adson, dzień dobry.
Zapraszamy na test myszki gamingowej Cooler Master MM310. Myszka przewodowa, matowa, z podświetleniem, ale delikatnym. Troszkę się zmieniły opakowania Cooler Master, takie bardziej szalone jest teraz, jak spojrzymy tutaj.
Ale bardzo ładne, takie kolorowe. Od razu na pewno rzuci się w oczy na półce sklepowej, bo większość to jest taka szara, biała, czarna, a ta jest naprawdę rzucająca się w oczy, taka neonowa.
Tak, tak. Mhm. Trochę się dzieje, tak, trochę się dzieje tutaj na opakowaniu, ale przede wszystkim jest wizualizacja myszki, są najważniejsze informacje o takich kwestiach specyfikacji, kwestiach technicznych. Natomiast w zestawie wielu rzeczy nie ma, bo jest myszka z przewodzikiem i jest też instrukcja obsługi, ale też tak, zobacz, jak fajnie wykonana ogólnie, nie? Tak minimalistycznie, ale wszystko co najważniejsze jest informacje o przyciskach, o poszczególnych funkcjach, które możemy sobie zresztą też zmieniać dowolnie w oprogramowaniu, co zaraz Wam pokażemy. Ale najpierw dosłownie kilka słów na temat specyfikacji. Zaraz o wyglądzie też, ale już teraz mogę powiedzieć, że tutaj jest ABS głównie, czyli z tworzywa sztucznego, z tworzywa ta myszka wykonana w wersjach białej, czarnej dostępna. Widzicie matowa, jaka tutaj sobie leży. Podświetlenie 16,7 miliona kolorów RGB, natomiast podświetlenie tylko rolki i logo CM. Jaki mamy tutaj sensor? PixArt 3327.
Tego brakuje na pudełku.
Nie ma informacji, tak, o PixArcie. No ale tutaj mogę też powiedzieć, że oczywiście polling rate 125, 250, 500, 1000. W software'ze możemy zmieniać. Mouse tracking speed 220 IPS. Akceleracja 30G. Mechaniczne przełączniki tutaj mamy, jeżeli chodzi o switche. 60 milionów kliknięć. 6 przycisków jest tutaj. Połączenie oczywiście przewodowe wsparte przez oprogramowanie Cooler Master Plus. I mamy też tutaj przewodzik w nylonowym oplocie 1,8 metra. Przewodzik bardzo przyjemny, zakończony dużym USB, pozłacanym, mięciutki, tak.
Taki mięciutki.
Wymiary myszki 125,5 na 71 na 40,5 mm. Więc jest to taki wymiar nie za duża, nie za mała, tak bym powiedział, więc myślę, że każdy się do niej dostosuje. Waży zaledwie 50 gramów. Teraz jest moda na takie leciutkie myszki.
No tak, jak ją biorę w rękę, to w dalszym ciągu mam wrażenie, że ona nie może działać, bo tam w środku nic nie ma.
No nie czuć, słuchajcie, w ogóle, że coś mamy, no. Ale teraz i te takie z plastrem miodu, co już ważą po 30 kilka gramów i takie właśnie klasyczne, potrafiące ważyć 50, no naprawdę szacun, bo no może nie wiem, dzięki temu nam się trochę ręka będzie mniej męczyć podczas długich sesji.
No ale, skoro już mamy specyfikację za sobą, przejdźmy do wyglądu. Wspominałem o tym, że dwie sekcje tylko są podświetlone. Myszka jest bardzo dobrze wyprofilowana, jest symetryczna, jak się tak spojrzy na nią, więc teoretycznie osoby prawo-leworęczne, ale wiadomo, że nawet ci gracze leworęczni często prawą myszką, prawą ręką po prostu grają sobie swobodnie. Lewy, prawy klik mechaniczne, ale nie są jakieś mega głośne. Przyjemny jest ten klik i też precyzyjnie jest zaraz o graniu. Rolka, słuchajcie, też jest bardzo dobrze wyczuwalna i rolka, w której możemy skonfigurować tutaj górę i dół, jeżeli chodzi o funkcje, które można przypisać. Scroll up, scroll down. Jest tutaj sporo tych funkcji konfiguracji. Przycisk środkowy, taki button, którym możemy zmienić DPI. Jak przyciśniemy, słuchajcie, ten przycisk środkowy i jeden z bocznych na lewej stronie, to zmieniamy wtedy podświetlenie. Tak zostało to tutaj skonstruowane. Idąc dalej, tak, możemy sobie podświetlonko bez oprogramowania spokojnie, możemy wyłączyć też całkowicie, zobacz, nie?
Czyli możemy to zrobić bez oprogramowania. To jest duża zaleta. Jeśli ktoś by nie chciał się bawić w instalację kolejnych oprogramowań do, dajmy na to, klawiatury, myszki, jeśli by miał z różnych firm, no to może sobie tą myszkę obsłużyć bezpośrednio z jej poziomu.
Mhm, dokładnie tak, no wszystko tutaj można, coś zobaczyć, wróciło nam podświetlenie. No można się tutaj troszkę pobawić tym podświetleniem w oprogramowaniu zdecydowanie, no bo to wiadomo, to co mamy tutaj na myszce to jest jedno, te funkcje wszystkie, które tutaj sobie znajdziemy. Ale idąc dalej, na prawej krawędzi nic tutaj nie mamy. Jest tylko i wyłącznie tworzywo, takie wcięcia zauważymy wszędzie. Na lewej natomiast dwa przyciski boczne, też przyjemny klik, przyjemne są to przyciski i możemy sobie do nich też funkcje przypisywać, jak będziemy chcieli. Na górze, może tak na szczycie mamy wzmocniony tutaj kabel, żeby się nie uszkodził. A jak przejdziemy na spód, no to trzy ślizgacze płaskie i sensor, o którym już wspominałem. Tutaj żadnych przełączników na spodzie nie ma, jest po prostu klasyczna taka powierzchnia. No co, no, myszka ogólnie dobrze wykonana, bardzo przyjemnie leży w dłoni, nie powoduje potliwości ten materiał, taki chropowaty, kształt bardzo ładny.
Tak, szkoda tylko, że gripy nie mamy w zestawie naklejanych gripów, bądź nie jest to jakoś bardziej żłobione, bo osoby, które mają nadpotliwość, jeśli chodzi o ręce, no to faktycznie to się może ślizgać, bo ten materiał sam w sobie jest śliski.
No nie ma, nie ma, nie ma, nie ma niestety. Ale się nie ślizga. Może, ale się nie ślizga.
No jakby ktoś, powiem Ci, grał tak ze 2-3 godzinki, to
No tak, no tak, no to jest inna kwestia, jak grasz tam, wiesz, jakieś mapki szybkie, a inaczej jak dłuższą sesję jakąś tutaj będziesz planował. Natomiast w ogóle też ta myszka fajnie wygląda bez podświetlenia, bo wtedy nawet nie ma loga nigdzie, nie? Tak ono w ogóle znika, ono się pojawia dopiero jak pojawia się podświetlenie.
tak, w starszych chyba modelach w ogóle była tylko rolka podświetlana, a logo było nadrukowane we fiolecie.
Mhm, a tutaj znika nam całkowicie to logo. Logo też bez Tej najważniejszej, centralnej funkcji, bo teraz to logo Cooler Master jest bez Cooler Mastera, to tak już od dłuższego czasu o tym wspominamy. Leciutka, dobrze dopasowująca się do dłoni, niezależnie czy większa, czy mniejsza dłoń, no to naprawdę bardzo wygodnie możemy tutaj sobie na niej pracować i mi się też pod kątem designu podoba. Myślę, że biała też byłaby bardzo ładna tutaj taka w macie.
A biała też jest w macie?
Bracie, w macie.
Nie wiem.
Cooler Master Plus to oprogramowanie, które jest dedykowane wszystkim urządzeniom tej marki. Bardzo fajnie, bo wtedy nie musimy ściągać nie wiadomo ile tych softów. Na głównym ekranie, jak wybierzemy sobie myszkę, bo też klawiaturka tutaj SK620 jest podłączona jednocześnie, mamy możliwość konfigurowania przycisków i 6 łącznie tutaj jest według CM przycisków do przypisania. Scroll, zobaczcie, ma aż 3 tutaj opcje konfiguracji: scroll down, up i ten klik samego kółeczka. I jest tych funkcji co nieco tutaj do przypisania. One się też tutaj rozwidlają jeszcze mocniej. Widać też, które sekcje są podświetlane, czyli rolka i logo CM, mouse combo, nawet tutaj możemy włączyć albo wyłączyć. O, proszę bardzo, teraz jeszcze tutaj na przykład DPI można sobie pod tym przyciskiem combo zmieniać. Jeżeli chodzi o zakładkę Performance, tutaj czułość myszy do skonfigurowania, polling rate, angle snapping, lift off distance w tym sensorze, który jest konkretnie w modelu 310 nie do zmiany, ale już na przykład czułość, czy double click, czy na przykład response time lewego, prawego przycisku, to wszystko można tutaj sobie w tej zakładce zmienić. Jest też zakładka z podświetleniem, niby tylko dwa przyciski, niby tylko dwie sekcje podświetlone, ale trochę tutaj jest tych funkcji. Po pierwsze może być to podświetlenie statyczne na przykład i sami sobie ustawiamy, albo zmieniamy też prędkość tej zmiany podświetlenia. Są makrosy, nie będziemy jakoś tutaj się mocno zagłębiać. Profile, absolutny standard. Wszystko jest, co trzeba w tym oprogramowaniu. Cooler Master MM310, jak już ustaliliśmy, bardzo lekka myszka, myszka przewodowa, myszka, która podczas grania Was nie zawiedzie. Słuchajcie, no, niezależnie od tego, czy to będzie jakaś gierka, gdzie myszka jest mniej wymagana, czy taka gra, gdzie jest bardziej wymagana, jak na przykład jakiś shooter, CS, Call of Duty, czy nie wiem, Fortnite i inne tego typu, to tutaj po pierwsze, nawet podczas dłuższych sesji nie będziecie narzekać na potliwość dłoni. Po drugie, ręka się od razu bardzo wygodnie układa i szybko jesteśmy w stanie dostosować się. To jest taki standardowy kształt w myszkach gamingowych właśnie, żeby jak najszybciej można było się do niej dostosować. I podczas samego grania absolutnie nie ma mowy o żadnej akceleracji wstecznej, nie ma mowy o tym, żeby gdzieś nam się sensor gubił. Też nisko pracuje nad Myszka pracuje nisko nad podkładką, więc jak podniesiemy, będziemy chcieli przesunąć rękę, no to nie załapie nam wtedy ten sensor. Nie ma w tym sensorze akurat regulacji tej odległości od podkładki, to w oprogramowaniu zresztą widzieliście, ale jest sporo opcji do konfiguracji. Myszka bardzo precyzyjna pod kątem tych mechanicznych przełączników, już nie wspomnę o sensorze, bo Pixarty, niezależnie od tego, jaki to jest Pixart, czy są te Pixarty bardziej budżetowe, czy do myszek bardziej topowych, no to nie ma mowy po prostu. No, myszki się tak wyrównały pod kątem teraz jakości, że to samo, o czym Burzyk wielokrotnie wspomina w gamingach, dobieramy sobie tylko i wyłącznie naszą ulubioną marką, tym jakim mamy zestaw, bo tutaj za około 150 zł, moim zdaniem to jest standardowa, normalna cena jak za taką myszkę przewodową, też jeszcze z dedykowanym oprogramowaniem uniwersalnym do wszystkich urządzeń Cooler Master. No nie ma się tutaj znowu, powtarzam się, bo w jednym z testów, nie wiem czy ten test idzie pierwszy czy drugi, ale w jednym z testów mówiłem to, że tutaj naprawdę no nie ma do czego się przyczepić i do wykonania, do jakości materiałów, do ceny, do jakości podczas grania. No jest po prostu tak, jak powinno być.
No tak, bo jeśli chcesz dopłacić po prostu za myszkę, no to wtedy tak, bierzesz pod uwagę, tak jak mówiłeś, firmę, bierzesz pod uwagę zestaw, bo tu nie mamy zapasowych ślizgaczy.
No nie ma, zestaw jest biedny, no tak można powiedzieć.
Tak, kupując droższą myszkę z reguły dostajemy dodatkowe ślizgacze,
No. Jakieś gripy, o czym wspominali, że ich nie ma.
tak, naklejane gripy, no i ewentualnie też możemy patrzeć wtedy już pod kątem obciążenia, nie?
No może to minusik, tak.
Bo niektóre myszki możemy sobie regulować to obciążenie, jeśli te 50 gramów byłoby dla nas za mało, no bo myszka jest naprawdę mega, mega lekka.
Mhm. No tak.
Nie wiem, czy bym się na początku tak dobrze z nią odnalazł, jakbym się automatycznie na nią przesiadł, bo te myszki, z których korzystam teraz, no jednak te 20-30 gramów ważą więcej.
No właśnie, więc też jeżeli ktoś lubi cięższe myszki, to pewnie będzie rozglądał się za innymi modelami. No też kwestia tego, czy ktoś woli przewodowe, czy bezprzewodowe. Teraz i te bezprzewodowe działają idealnie, nie ma tam mowy też o żadnych zgubieniach sygnału sensora.
No tylko bezprzewodowa, gamingowa, no to tak o 300 minimum musimy gdzieś liczyć.
No, taka dobra, no, a ty właśnie to jest fajne, że te przewodowe to już od stówki w górę można śmiało szukać i się zastanawiać. Naprawdę, jeżeli lubicie tę markę, a widać, że starają się dostosować cenowo do realiów i też fajne te fikuśne pudełeczka robią. Ten model MM310, czy w białym, czy czarnym, to już kwestia gustu, prezentują się naprawdę bardzo dobrze. Kawał fajnej mychy w dobrej cenie. Cooler Master MM310 na kanale GiT. Prosta, schludna. Czego chcieć więcej? Z Wami dzisiaj Doman.
Adson?
Do zobaczenia.
Jest git.